Jeden z powrotem wchodzi. Nie da rady, bo za długo.
Zapraszam bliżej, zanim wejdziemy do budynku, kilka takich słów wstępu mówiących o Mińsku Mazowieckim, o tym budynku. Jesteśmy w centrum Mińska Mazowieckiego, bardzo dziwnego miasta, to znaczy o tyle dziwnego, że od czasów średniowiecza nie potrafiło ono wytworzyć takiego rynku głównego, który by przetrwał do naszych czasów. Zresztą Mińsk Mazowiecki według badań źródłowych składa się z dwóch jednostek miejskich. Jest to Męsko, Mińsko, Mińsko, bo takie różne mapy, w zależności od tego, czy są belgijskie, holenderskie, francuskie, angielskie, to takie mapy z XV wieku podają nazwę Mińska Mazowieckiego. A z drugiej strony jest to miasto Sendomierz, które zostało założone mniej więcej 120 lat później. Z poszlak takich historycznych twierdzimy, że była próba założenia Sendamierza łącznie z wybudowaniem dworu przez taką rodzinę Wolskich, ale on próby czasu nie przetrwał i za kilkadziesiąt lat został włączony przez silniejszą i starszą jednostkę męską, mińską, dzisiaj Mińsk Mazowiecki.
Zaraz, zaraz. Do tej nazwy. Pan mówi, a jak się ma Mińsk do Mińska Białoruskiego?
Proszę.
Nie ma nic.
Nie ma nijak, tylko z nazwą, z nazwą Mazowiecki.
A no właśnie. To czego oni od nas zabrali to?
<laughs> Z nazwą Mazowiecki.
Czego zabrali Mińsk?
Znaczy jest to o tyle istotne, że nawet jak ludzie z Poznania przyjeżdżają, Gorzowa Wielkopolskiego, gdzieś tam z Lubuskiego, to autentycznie mają problem z usytuowaniem.
No tak.
Mińska na mapie geograficznej i zazwyczaj pierwsze porównanie niekoniecznie humorystyczne jest takie, że no Białoruś, prawda?
Kierują się na Białoruś.
No tak.
Nie, no ale to nie ma problemu, bo teraz jak rozmawiałem z radcą u Krzyśka, to Białorusini ja w Terespolu bilet kupują do Mińska i im sprzedają bilet do Mińska Mazowieckiego, nie do Mińska tam na
Do Mińska. No właśnie, właśnie.
No to, bo stamtąd dalej można dalej pojechać na Kołymę.
Białorusi, tylko tutaj i są w szoku.
Żeby jakby pokazać Państwu niesamowitą pracę, to te wszystkie repliki wykonał taki białoruski rzemieślnik, który jest zatrudniony w jednej z firm w Ostrołęce. 4-milimetrowe blachy, które są w całości wystukiwane i wydłużane młoteczkiem. Tu nie ma wewnętrznych żadnych spoiw, żadnych spawów. Każde te części, łącznie z tymi wybrzuszeniami, jak Państwo widzicie, dekoracyjnymi, są wybijane wszystko młotkiem. 4-milimetrowa blacha, potężna, solidna robota. Oczywiście każdy fachowiec, jak zobaczy oryginał i to, znajdzie mankamenty. No tym niemniej, jako robota taka rzemieślnicza, autorska, jest to rewelacyjna kolekcja. Udało mi się ją sprowadzić, dwumiesięczna wystawa. Zresztą doskonale wiecie, że dzisiaj muzealnictwo funkcjonuje dlatego, że ma wystawy czasowe. Trzeba pokazywać ciągle jakieś nowe, nowe zjawiska, dlatego tutaj jest ta wystawa z jednoczesną wystawą pokazującą peregrynację Cyryla i Metodego z kilkoma tam w następnej sali ikonami i z ciekawostką jeszcze jedną, o której zaraz powiem, jak przejdziemy tam.
To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie. To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się.